Dzisiaj ojciec Pio powie nam, czego Bóg od ciebie chce. Takie rzeczy są, tak? Ojciec Pio miał taką wiedzę mądrą, bo i z książek, i wiedzę taką z modlitwy. I są rzeczy, które Bóg od nas chce. Albo nie chce pewnych rzeczy od ciebie, tak może powiem. Bo pewnych rzeczy od ciebie Pan Bóg nie chce. Na drodze wiary, na drodze takiej katolickiej. Dzisiaj sobie o tym porozmawiałem. Witam Cię na tym kanale, na kanale Śladami Ojca Pio. Kanał ten jest po to, abyśmy szli śladami Ojca Pio, abyśmy umacniali swoją wiarę, nadzieję, miłość, a więc podążali właśnie to życie piękne, aby nie tracić wiary. Nie ma po co tracić wiary. Nie ma po co. Sama Maria. Ciekawe, piękne słowa Ojca Pio. Ojciec Pio pisze tak w liście duchowym. Bóg nie chce, abyś namacalnie odczuwał cnotę wiary, nadziei, miłości i nimi się ciągle radował. Pragnie natomiast, abyś tylko od czasu do czasu je przeżywał. Ach, jakżeż jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, że nasz boski opiekun tak mocno trzyma nas przy sobie. Nie powinniśmy czynić niczego innego, jak tylko to, co robimy, czyli kochać Bożą Opatrzność i spoczywać w jej objęciach i na jej łonie. Nie, mój Boże, nie pragnę bardziej cieszyć się moją wiarą, moją nadzieją, moją miłością, tylko po to, aby móc powiedzieć, choć bez odczuwania przyjemności, bez uczucia, że wolałbym raczej umrzeć, niż stracić te cnoty. A to bardzo takie mądre słowa Ojca Pio. Popatrz, to nie jest ważne, żeby odczuwać jakieś przyjemności. Ojciec Pio tutaj wyraźnie mówi, Bóg nie chce, abyśmy namacalnie odczuwał cnotę wiary, nadziei, miłości. Ale widzisz, my często, no właśnie co, czasem tak spotyka się ludzi, w końcu mówią, ja szukałem Boga i nic nie znalazłem Go. Nie odczułem nic. No właśnie, nie o to chodzi, żebyśmy ciągle czuli. Wtedy jaka by była zasługa z twojej wiary, jeżeli ty czujesz coś? Jeżeli wiesz, że wszystko wychodzi, jeżeli wiesz, że tego wszystko jest łatwe, wtedy nie byłoby dla nas zasług do zdobywania. A Bóg chce taką no, prawdziwą wiarę, która nie jest tylko wiarą cukierków. To jest tak, jakby ktoś właśnie <laughs> jadł tylko to, co jest słodkie. Czyli jedno, batoniki, cukierki, okej, ale jak już przychodzi obiad normalny, to nie je. Właśnie tak jest, że często Pan Bóg musi, żeby człowiek rósł, nie może jeść tylko cukierki. Nie może zostać na poziomie cukierków, na poziomie jakichś łakoci, jakichś słodyczy, które są od czasu do czasu dobre, ale nie można na nich bazować tylko. Bo i to próchnica wejdą, inne zarazki będą miały z tego wielkie pożytki. A więc to widzicie, Bóg nie chce, i to jest bardzo ważne, słuchajcie, Piotr jako świadomy o tym mówi, Bóg nie chce.
Że to jest bardzo takie kategoryczne. To nie, że Bogu się wydaje, mi się wydaje, że tak jest. Nie, Bóg nie chce, abyś namacalnie odczuwał cnotę wiary, nadziei, miłości. Bo właśnie często ten brak odczuwania to jest taka próba. Próba, czy naprawdę jesteś wierny Bogu. Czy to, co masz, jakiś, nie wiem, problem w swoim życiu, to, co przeżywasz, czy przeżywasz z wiarą, czy przeżywasz naprawdę z takim oddaniem Panu Bogu, jak Hiob. Hiob jest pięknym przypadkiem. Inni, Abraham przecież, który szedł, aż był gotów zabić syna po prostu, aż ofiarować, aż kładł tam na tym kamieniu ofiarnym. Wtedy, kiedy już się zamachiwał, wtedy była zmiana, no. I nimi się ciągle radował. Pragnie natomiast, abyś tylko od czasu do czasu je przeżywał. I to jest ważne właśnie, że Pan Bóg, jeżeli ciągle ci musi dawać cukierki, ciągle musi, to jeszcze ta wiara jest mała. On dodaje z takiej dobroci, no bo chce cię przecież pociągnąć do siebie. Ale to później się idzie przez taką noc, przez te tunele, jak teraz mówiłem. Idzie się coraz wyżej. Wychodzi się z jednego tunela, jest powietrze czystsze, piękniejszy jest widok i znowu później się wchodzi w kolejny tunel, żeby wjechać jeszcze wyżej na górę. I innej drogi nie ma, więc iść przez te tunele, przez te trudności, przez takie ciemności. Może się wydawać, nie ma obok mnie Boga, nie ma. Jest, podtrzymuje ciebie. Podtrzymuje ciebie w swoim istnieniu. Jest, daje ci życie, daje ci wszystko. Jest obok ciebie. Ach, jakżeż jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, że nasz boski opiekun tak mocno trzyma nas przy sobie. To jest ciekawe, jak Bóg blisko ciebie ma. Jak Bóg blisko nas trzyma. Więc to jest piękne. Bóg jest nieskończenie mądry. Więc co to jest właśnie ta mądrość? Mądrość to jest patrzeć na rzeczy takie, jakie są, ale też Pan Bóg, jeżeli wie, co jest dobre dla ciebie, to wie, co jest dobre dla ciebie. Może dopuścić nawet różne trudności. Tak przeżywali, każdy święty przeżywał ogromne trudności. I życie składa się z trudności. Wręcz człowiek, który jest poważny, człowiek, który chce być poważnym człowiekiem, który chce poważnie podejść do życia, tak powiem. Poważnie podejść do życia. Pięknie to brzmi. O, jeżeli jest poważny, to chce znosić problemy. Chce mieć życie trudne, chce przezwyciężać te trudności. Bo on chce zdobywać szczyty. Człowiek poważny chce zdobywać szczyty. Nie chce iść w dół. Nie chce iść tylko po prostu tam, nie wiem, spływać tam, <laughs> nie wiem, gdzieś po jakiejś łatwej rzeczce, że tak powiem, czy coś. Nie chce iść z prądem. Człowiek poważny chce płynąć pod prąd.
To jest bardzo ważne. To jest ważne. Ach, jakże jesteśmy z tego powodu, że nasz boskie oblubienie tak trzyma nas mocno przy sobie. Że nas trzyma przy sobie, to On wie, co jest dobre dla ciebie. I ciągle ciebie trzyma tą łaską po prostu, tym łańcuchem. A łańcuch to jest już, co jak trzymamy się gdzieś, idziemy po górach, to jest Matka Boża. Nabożeństwo do Matki Bożej. No. Nie powinniśmy czynić niczego innego, jak tylko to, co robimy, czyli kochać Bożą Opatrzność i spoczywać w jej objęciach i na jej łonie. <laughs> Boża Opatrzność, czyli to, co często nam powiemy, przypadek się zdarzył. Tak się zdarzyło, że tak jestem, nie wiem, tak jest, coś się wydarzyło przypadkiem. To jest właśnie ta Boża Opatrzność, bo w życiu katolika nie ma przypadków. Nie ma czegoś takiego przypadki. W życiu Ojca Pio tak samo nie było przypadków. Tam naprawdę były cuda. I cuda się mogą dziać w twoim życiu. Cuda łaski, to, że jesteś w cnocie, to, że żyjesz w stanie łaski uświęcającej, jest cudem. To, że powstajesz po grzechu, jest cudem. To, że idziesz do spowiedzi, otrzymujesz przebaczenie, jest cudem. Cudem jest to, że przyjmujemy Pana Jezusa w Eucharystii. To jest cud. Cudów jest moc. I to jest ważne. Spoczywać w jej objęciach. To jest bardzo ważne. Bóg jest jak ojciec właśnie. Tak blisko chce być ojciec nas. Bóg, że chce nazywać, chce, abyśmy go nazywali ojcem. I na jej łonie. To jest bardzo taka radość być w tej Bożej Opatrzności. Co Boże Ty mi dasz, co dasz, będzie dobre. Będzie dobre. Przybliży mnie do Ciebie. Da mi tą łaskę, którą potrzebuję. Da mi to, do czego mam Cię doprowadzić. Przez różne trudności, przez różne rzeczy i patrzmy, życie Ojca Pio. I zakaz spowiedzi później był. A później cofnęli zakaz. A później zakaz skomunikowania się ze spowiednikiem. Czy tam później znowu zakaz spowiadania. Czy różne trudności, różne wizyty, różne nieporozumienia. Wszystko to znosił w pokorze. W pokorze, wiedząc, że o sobie kim jest. Mówił o sobie, był w prawdzie o sobie kim jest. I naprawdę to znosił w ogromnej pokorze. Piękna sprawa, piękne słowa Ojca Pio. A to nie koniec przecież. Ja już tu chcę kończyć, a to już to nie koniec. Nie, mój Boże, nie pragnę bardziej cieszyć się moją wiarą, mą nadzieją i moją miłością. Ciężkie słowa. Nie pragnę bardziej cieszyć się tą wiarą i to. Tylko po to, aby móc powiedzieć, choć bez odczuwania przyjemności, bez uczucia, że wolałbym raczej umrzeć, niż stracić te cnoty. Ciekawe, życie bez wiary widać nie ma sensu. Życie bez wiary. Są rzeczy, za które warto umrzeć. Są rzeczy. Wiara, ojczyzna, rodzina.
Rzeczy są, tradycja. Są rzeczy, za których warto umrzeć, za które warto poświęcić swoje życie. Dzisiaj inaczej poświęcamy życie często. A właśnie poświęcając się, spalając się. To jest ważne. Wolałbym raczej umrzeć, niż stracić te cnoty. Ojciec Pio tak kategorycznie mówi. To jest taka ogromna różnica. Albo tracimy te cnoty, albo żyjemy, albo to życie nie ma sensu. I tego Ci życzę na tą niedzielę, bo chyba dzisiaj, no, to będzie w niedzielę wyświetlany kanał. No i podążamy śladami Ojca Pio. Proszę Was o modlitwę, aby ten kanał trwał, aby wytrwał <laughs> też. No i odmówmy, zdrowaś Maryjo. Ty za mnie, ja za Ciebie. Sława Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.